Siemanko, ja jestem Sylveonik, witam was w dzisiejszym odcinku. Dziś porozmawiamy o... Przestań. O nowym evencie, znaczy nie nowym evencie, bo już go omawiałem, tylko teraz omówię go bardziej szczegółowo, który będzie już niedługo, bo chyba pojutrze albo jutro. Jeżeli odcinek wam się spodoba, łapka w górę, dzwonek musi być zostawiona, bo się na was obrażę. I jeszcze mam ważną informację. Teraz przez jakiś czas e, nie będzie live'ów na Twitchu, bo spróbuję już na zawsze jakoś, nie wiem, ogarnąć dobrze Twitcha, ewentualnie jeszcze tam ogarnąć YouTube'a, tak żebym już banów nie dostawał. O, wiem, że nie każdy ma Twitcha, dlatego spróbuję ogarnąć YouTube'a, tak żebym już banów w ogóle nie dostawał, ewentualnie no już ogarnę dobrze Twitcha, że się go nauczę, bo Twitch dla mnie to jest czarna magia. Dobra, więc wchodzimy, Searching for Legends i to będzie od dziewiątego marca do czternastego marca. E, tutaj są godziny rozpisane, bo ja w zasadzie nie wiem. Nie mogę wam teraz powiedzieć, a nie chcę tutaj walnąć się. Dobra, features. <clears throat> Zrób ekskluzywny field research, żeby dostać Pokemona jak Nosepass. Super, pocieszające. Chętnie biorę udział. Spawny są ciekawe. E, jest na dziko... Ojejku, co ja kliknąłem. Dobra, spawny są ciekawe. Jest na dziko Diglett, który może być shiny oczywiście. On jest fajny, ma taki niebieski tutaj jak guma balonowa, jakby się robiło takiego bąbelka. Geodude, złoty kamyczek, Magnemite, e, też może być shiny oczywiście, Geodude również. Nosepass, nowy shiny w team evencie. Mm, Tak wygląda shiny Nosepass, obok mnie się pewnie pokazuje. A tak wygląda shiny ewolucja Nosepassa, czyli chyba Probopass. Jeżeli ja bym zdobył przynajmniej shiny Nosepassa, bym go nie ewoluował, to zobaczcie to, to, to nie jest dobre. <laughs> To jest gorsze. Aron, który też może być shiny. Baltoy, który również może być shiny. I Roggenrola również może być shiny. Oraz Drilbur. A Drilbur to dobry Pokemon, więc zbierajcie i się tradujcie. Więc zbierajcie i się tradujcie, bo naprawdę to jest bardzo dobry Pokemon typu ziemnego. E, tutaj się wyświetlają jego najlepsze ataki, wyświetlają się, nie wiem, no po prostu screen może jakiegoś Excadrilla dobrego, którego ja mam. Z Incensa będą inne Pokemony wyskakiwać. Alolański Diglett zamiast normalnego, Alolański Geodude zamiast normalnego, Magnemite również, Nosepass, Aron, Lairon, Lairon nie może być shiny, Beldum i Beldum może być shiny, Roggenrola również shiny może być i Drilbur. Zamienili zwykłego Digletta i Geodude'a na wersję alolańską. Ciekawe. Dalej, na rajdach. Na pierwszogwiazdkowych będzie alolański Diglett, Nosepass, Roggenrola, Drilbur, Ferroseed i Klink. E, jeżeli już coś z tego rajdujecie, to Ferroseeda polecam, fajny shiny, rzadki dosyć. I Klinka. E, też fajny, rzadki shiny. On chyba się na dziko w ogóle nie pojawia, tylko jest na rajdach. Na trójkach będzie alolański Graveler, Magneton, Skarmory, tylko Skarmorem może być shiny i Metang.
Z Metangiem jest lipnie trochę, bo jak nam dawaliście Metagrossa na trójkach, teraz dajcie Metanga, no to tak średnio, szczerze. Na piątkach będzie Tondaru, ton, Tornadus lub Thundurus i po prostu oni się zmienią w którymś czasie. To nie jest tak, że będą dwa naraz. Oni się zmienią w którymś czasie. Na Mega Raidach będzie Mega Blastoise, Mega Pidgeot, Mega Ampharos, wszystkie mogą być shiny, Tornadus i Thundurus również mogą być shiny. Jak wykorzystać fajnie ten event? Najlepiej polujcie na shiny, bo to jest wiadome, warto polować na shiny. Zbierajcie dużo drillburów, niech wasz kolega też zbiera dużo drillburów, a najlepiej wielkie grono. Moderatorzy, jak chcecie trady, zbierajcie drillbury, ja chętnie. E, odpalcie Incensa, bo warto na przykład dla Beldama, też Drillbur będzie, ale Drillbur też na dziko. No i nowy Shiny Nosepass, no to ciekawy, ciekawy. Zawsze wszystko nowe, co jest shiny, jest fajne. Takie, wiecie, sobie przytulić Shiny Nosepassa. I co? Dzięki za oglądanie, łapka w górę, sub, dzwonek, widzimy się jutro, papa. Pa. I nagrał mi się ekran z telefonu. Dlatego przez ten odcinek były screeny, ewentualnie dograłem ten ekran z telefonu.